Alicja Wąsowicz, dyrektor Zespołu Szkół imieniem Władysława Orkana w Marcinkowicach. Pan Grzegorz Kalina, pan inspektor Grzegorz Kalina jest nauczycielem uczącym w naszej szkole w liceum ogólnokształcącym z innowacją pedagogiczną bezpieczeństwo publiczne. W bardzo ciekawy, nowatorski sposób łączy treści nauczania, wychowania ze swoją ogromną pasją.
Grzegorz Kalina, jestem nauczycielem w Zespole Szkół imienia Władysława Orkana w Marcinkowicach. Prowadzę zajęcia z innowacji pedagogicznej Bezpieczeństwo publiczne. W szkole tej y, jestem już prawie trzy lata i korzystając z okazji y, i możliwości, y, jaką mi dała dyrekcja, y, prezentuję na jednej z gablot, w jednej z gablot prezentuję swoj, część swojej kolekcji samochodów. Są to samochody policji amerykańskiej. Moja przygoda z pasją kolekcjonerską rozpoczęła się w dwutysięcznym roku, trwa już ponad osiemnaście lat. W swojej kolekcji posiadam ponad pięćset trzydzieści samochodów z czterdziestu ośmiu krajów świata. Część tych samochodów wykonałem osobiście i są to modele dla mnie najbardziej wartościowe. W chwili obecnej będę, korzystając z tego, że zbliżają się wakacje, będę chciał jeszcze poszerzyć ekspozycję tutaj w szkole o samochody z innych rejonów świata, co wydaje mi się będzie stanowiło atrakcję tej szkoły i mam nadzieję, że uczniowie, którzy tutaj będą w naszych murach szkoły przebywać, z ciekawością zobaczą, jak przedstawia się ta policja, jak wygląda na terenie nie tylko naszego kraju, ale również Europy i całego świata.